Robiłem recenzję dinozaurów i została mi wczorajsza pizza ze środy, bo w Pizza Hut, wie, wiecie, jest ta, w środę jest pizza za złotówkę druga, ale oni jakoś nie informują o tym ludzi, bo mało ludzi strasznie bierze tę drugą pizzę. Nie wiem czemu. Może mają taki przykaz, żeby nie mówić. Ale o samej pizzy mogę powiedzieć, że się strasznie pogorszyła jakość Pizza Hut. Jak oni mi teraz odgrzałem ją w mikrofalówce, ale jak oni mnie usmażyli, to ona była taka chrupiąca i, i, i smakowała jak krakersy. Po odgrzaniu też nie jest najlepsza. No i te salcesony. Salcesony były tak spalone, że, że się w palcach, no po prostu dotknąłeś w palcach, się łamały. Tutaj widać, jak jest spalona od spodu może nie. Teraz w mikrofalówce zmiękczała. Kiedyś Pizza Hut robili bardzo dobre pizze, a te teraz to są średnie. Nie dość, że są drogie, to jeszcze smakowo jak krakersy. Ja czegoś takiego nie lubię. Pizza powinna być miękka, ciągnąca się i dobrze wypieczona. Tylko nie wiem, jak, jak to określić. W każdym razie rozczarowałem się. No bo smakowała jak krakers i chrupała jak krakers. A ser, ser się nie ciągnął, tylko był, no, zintegrowany. Musicie się poprawić, bo stracicie klientów, chyba że ludzie lubią coś takiego, pizza o smaku krakersa.